Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. A oddaję mikrofon księdzu Tomaszowi, który reprezentuje tutaj Uniwersytet Śląski, jest doktorem nauk teologicznych, specjalistą w zakresie teologii moralnej. Jego doktorat nosił tytuł Sieroctwo jako problem społeczny i moralny w świetle posoborowego nauczania Kościoła i wybranej literatury przedmiotu. Natomiast dzisiaj zaprezentuje nam temat, mamy już zapisany, wsparcie rodziny z doświadczeniem przemocy prenatalnej, aspekt teologiczny. Zapraszamy.
Bardzo serdecznie dziękuję. Witam Państwa. Dziękuję Pani profesor za tak obfity wstęp. Dziękuję też Pani doktor za to poprzednie wystąpienie. Ono w jakiś sposób koreluje też z tym, co ja chciałbym powiedzieć. Mam świadomość tej ograniczonego czasu, tych dwudziestu minut. Łączę sobie odliczanie, jak przedłużę, to bardzo proszę o upomnienie. Drodzy Państwo, chciałem Państwu zaprezentować taki temat, wsparcie rodziny z doświadczeniem przemocy prenatalnej. Sam natomiast zrobiłem taki mały podtytuł, aspekt teologiczny. Z tego podtytułu za momencik się wytłumaczę. Jedno jest bardzo istotne i pewne, że niezwykłym takim palącym problemem współczesnych czasów jest przemoc wobec dzieci. Zdaniem papieża Franciszka jest ona otwartą raną na ciele Chrystusa i całej ludzkości. Te słowa papież Franciszek wypowiedział, mając świadomość tego, że dzisiaj ta przemoc wobec dzieci jest podejmowana, praktykowana i bardzo niebezpieczna. Szczególnie taką niebezpieczną przemocą jest przemoc prenatalna. Dlatego pozwólcie Państwo, że tak króciutko przedstawię plan mojego wystąpienia. Na początku spróbuję określić sam termin przemoc prenatalna. On w jakiś sposób jest wieloznaczny, dlatego spróbuję dokonać tutaj pewnego uszczegółowienia. Następnie przeciwdziałanie przemocy prenatalnej, na jakich obszarach ona się, to się może dokonywać i następnie już takie konkretne wskazania co do wsparcia, jeżeli chodzi o wspieranie rodzin doświadczonych przemocą prenatalną. Przechodzę do punktu pierwszego, spróbuję teraz określić samo pojęcie przemocy prenatalnej. Można powiedzieć, że przemoc to jest takie zjawisko, które pojawia się we wszystkich dziedzinach życia społecznego. Definicja, która jest zawarta w słowniku socjologicznym, brzmi w taki sposób, że przemoc jest jednym z głównych obok groźby środków przymusu. Pole, polega na użyciu siły fizycznej albo przez jednostkę bądź grupę, często wbrew obowiązującemu prawu, w celu zmuszenia jakiejś osoby czy grupy do określonego działania, czy też uniemożliwienia podjęcia jakiegoś działania.
Proszę zauważyć, że ta definicja, która jest zawarta w słowniku socjologicznym, bardzo mocno pokazuje na pewien relacyjny wymiar przemocy. Przemoc dokonuje się względem osoby lub grupy osób. Co pokazuje nam ten relacyjny wymiar? On nam ukazuje pewne potwierdzenie tego, że człowiek przed narodzeniem to jest osoba, to jest człowiek. Bo skoro mówimy o przemocy prenatalnej, to mówimy o przemocy wobec konkretnego człowieka. I w tym rozumieniu jest to dodatkowy argument czy potwierdzenie tego, że powinniśmy stawać w obronie życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Można powiedzieć, że w ogólnym ujęciu, patrząc na ten relacyjny charakter przemocy, przemoc prenatalna jest każdym działaniem osoby, które ujemnie wpływa na zdrowie, rozwój fizyczny, psychospołeczny dziecka przed jego narodzeniem. I drodzy Państwo, przemoc prenatalna może mieć taki dwojaki charakter. Może ona mieć charakter aktywny bądź pasywny. Jak Państwo się domyślacie, ten charakter aktywny bardzo mocno wskazuje na podjęcie pewnego działania. Natomiast ten charakter pasywny na zaprzestanie pewnych działań wobec dziecka. W takim rozumieniu, które podkreślają znawcy przedmiotu, ta przemoc o charakterze pasywnym, możemy do niej zaliczyć pewne zaniedbania prenatalne, które występują w stosunku do dziecka. I te zaniedbania prenatalne to jest to wszystko, co wypływa, czy to od strony matki, ojca dziecka, bliskich, co uniemożliwia dziecku właściwy, prawidłowy rozwój. Dlatego też, i tutaj dokonuję pewnego uściślenia terminologicznego, będę podejmował ten termin przemoc prenatalna za panią profesor Kornas-Bielą, która używa określenia przemoc prenatalna na określenie każdego działania osoby dorosłej, zamierzonego lub niezamierzonego, które ujemnie wpływa na rozwój fizyczny, psychospołeczny oraz życie dziecka prenatalnego, w tym również rodzącego się. Natomiast termin zaniedbanie prenatalne trzeba by zastrzec do tych zachowań, najczęściej matki w ciąży, które związane są z zaniechaniem działań sprzyjających rozwojowi życia lub zdrowia dziecka. I tutaj kończę ten cytat. Stąd, drodzy Państwo, możemy powiedzieć, że przemoc jest konkretnym działaniem. I tutaj tłumaczę się po części z tego mojego podtytułu aspekt teologiczny czy teologiczno-moralny. Skoro mówimy o działaniu, to wchodzimy na płaszczyznę teologii moralnej. I takie działanie może być podejmowane świadomie i intencjonalnie, I to są, drodzy Państwo, takie działania, które są z założenia podejmowane po to, by wyrządzić dziecku krzywdę. Na przykład spowodować poronienie, doprowadzić do śmierci dziecka, żeby się zemścić na dziecku za krzywdy doznane od jego ojca. To, co mówię, jest przerażające, ale to jest fakt. Do niedawna jeszcze katechizowałem. Miałem taką uczennicę w szkole średniej. Młoda dziewczyna zaszła w ciążę. Nie akceptowała tej ciąży. Jej chłopak w tym jej nie pomagał. On już był związany, miał jakąś tam narzeczoną. I kiedyś przyszła do mnie i bardzo jasno, precyzyjnie mówi tak: ja nie chcę tego dziecka, ja to dziecko zabiję. Drodzy Państwo, to już jest pewnego rodzaju intencjonalne nastawienie do tego, żeby wyrządzić dziecku krzywdę. I takiego działania, takie działanie jest niezwykle niebezpieczne. I taka przemoc może być świadoma, intencjonalna. Może być też przemoc, która jest podejmowana bez intencji, bez intencji zadania krzywdy dziecku. Dzieje się tak wówczas, kiedy matka dziecko, dziecka albo jego bliscy, oni sobie nie zdają w ogóle sprawy, co mają, czy, że to, co robią, wyrządza dziecku krzywdę. Może to wynikać z braku wiedzy i tutaj pani profesor mówiła, jak ważna jest edukacja. Ja też będę chciał o tym wspomnieć, jak zdążę na samym końcu. Drodzy Państwo, czasem to jest niewiedza, która wynika z braku kompetencji opiekuńczo-wychowawczych, może czasem nieprzygotowania do rodzicielstwa, jakiejś niewydolności intelektualnej czy niezaradności życiowej. Dlatego możemy powiedzieć, że przemoc prenatalna, świadoma, intencjonalna bądź nieświadoma, to są wszystkie te działania, które mają wyrządzić krzywdę dziecku przed jego narodzeniem. I teraz w jaki sposób przeciwdziałać przemocy prenatalnej? Drodzy Państwo, w takiej popularyzatorskiej książce Jak wychować szczęśliwe dzieci, Wojciech Eichlerberger, psycholog, psychoterapeuta, twórca pierwszych ośrodków psychoterapii w Polsce, odpowiada na pytanie, w jaki sposób dziecko chciałoby się urodzić. To jest bardzo ciekawy tekst i mówi tak. Dziecko chciałoby przyjść na świat z woli obojga rodziców, którzy są gotowi na jego przyjęcie. Biorą odpowiedzialność za powołanie go do życia, wspieranie go w rozwoju i w dążeniu do prawdy, wolności i miłości. Chodzi o to, żeby dziecko nie pojawiło się przez przypadek albo w wyniku naszych marzeń o tym, aby wreszcie ktoś nadał sens naszemu życiu i sprawił, że staniemy się kimś naprawdę ważnym dla drugiego człowieka. Dziecko pragnie przeżyć w spokoju i komforcie czas ciąży, czemu dobrze służy harmonijna relacja między rodzicami.
Drodzy Państwo, zobaczcie, te słowa potwierdzają, że dziecko chce przyjść na świat w spokoju. Dlaczego? I tutaj ukłonię się w stronę pani doktor Emilii, która w doskonałym swoim wręcz artykule mówi o tym, aby wyjaśnić to, co niewyjaśnione. I mówi o czymś, co nazywamy epigenomem. Tu wchodzę troszkę na płaszczyznę bioetyki. Cóż to jest ten epigenom? Epigenom, drodzy Państwo, to są wszystkie te substancje, które towarzyszą genomowi ludzkiemu, czyli całemu naszemu genetycznemu wyposażeniu. I one są wydzielane w stresie, w konkretnych sytuacjach przemocowych, w tych sytuacjach, w których jesteśmy szczęśliwi, ale w których przeżywamy pewne traumy. I pani doktor Lichtenberg-Kokoszka z Opola właśnie mówi o tym w swoim artykule w sposób bardzo precyzyjny i warto by go przeczytać. Natomiast zauważa, że stres w czasie ciąży, odżywianie się matki, stosunek do dziecka, to wszystko, w jaki sposób dziecko, dziecko przeżywa w łonie matki, to później odbija się w tym wszystkim, co się dzieje po jego narodzeniu. Bo te substancje, one później uruchamiają pewne geny i wskazują na coś, co czasem się zastanawiamy, dlaczego tak właśnie wystąpiło. Chociażby dzieci tych samych rodziców, które w różny sposób reagują na pewne sytuacje. To nam właśnie ten epigenom wyjaśni. Stąd, drodzy Państwo, tak ważne jest to, aby dziecko w prenatalnym okresie swojego życia czuło się bezpiecznie, czuło się kochane, czuło się pełne miłości. I proszę zobaczyć, jeśli my dzisiaj zastanawiamy się, co zrobić, aby dziecko tak właśnie się czuło, należałoby wyróżnić kilka płaszczyzn przeciwdziałania przemocy prenatalnej. Czyli zrobienia wszystkiego, aby to dziecko w tym prenatalnym okresie swojego życia było szczęśliwe. I możemy działać na różnych płaszczyznach. Drodzy Państwo, ja je tutaj wypisałem. To może być płaszczyzna medyczna, prawna, psychologiczna, edukacyjna, ale też i teologiczna. I tutaj druga przesłanka, dlaczego te moje wystąpienie ma ten podtekst teologiczny. Ja nie jestem prawnikiem, nie jestem lekarzem, psychologiem, jestem teologiem. I pozwólcie, drodzy Państwo, że spróbuję teraz przedstawić cztery takie ważne, w mojej opinii, całkowicie subiektywne płaszczyzny, gdzie powinniśmy działać jako, e, jako ci, którzy jakoś powołani są do wspierania rodziny, właśnie i przeciwdziałać przemocy prenatalnej. Pierwsze, drodzy Państwo, co jest istotne, to jest semantyka. Słownictwo, jakiego się używa. Mój profesor z dogmatyki mówił zawsze, że w teologii, zawsze w historii teologii, pewnie klerycy albo teolodzy to wiedzą, chodziło o słowa.
Kłócili się, wielkie spory o słowa toczyli. Dlaczego? I dodawał tak. W zależności od tego, jak potrafisz coś nazwać, tak jest to dla ciebie ważne. Drodzy Państwo, jak potrafimy coś nazwać, jak potrafimy kogoś nazwać, tak jest on dla nas ważny. I specjaliści zauważają na tę kwestię słownictwa, którego używa się na określenie dziecka w okresie prenatalnym. To stanowi bardzo ważny element, który oddziałuje na młodych rodziców. Istotne są pewne określenia, które się używa, pokazujące, że to dziecko jest dla nich najważniejsze. To jest moje dziecko, które już jest. Po to, żeby sobie uświadomić, że ono ma pełną, pewną autonomię, że ono jest istotą niezależną. I moi drodzy, ta narracja z jednej strony, ona pokazuje, jak dziecko jest ważne i oczywiście to powinny być słowa skierowane w jego stronę, ale też ważne jest, jak rodzice odnoszą się do siebie, bo to także oddziałuje na dziecko w okresie prenatalnym. Dlatego też ważne jest, by ukazywać też właściwą perspektywę ciąży. Ja tutaj dopisałem sobie w podpunkcie B, żeby mieć świadomość tego, że rodzice już mają mówić, że są rodzicami, a nie, że dopiero będą, jak się dziecko narodzi. Oni już są rodzicami i to dziecko powinno być dla nich niezwykłym skarbem. A o tym skarbie to jak mi zostanie czasu, to na koniec. Dlatego, drodzy Państwo, nie tylko w jaki sposób, ale też nie tylko co mówimy, ale w jaki sposób mówimy. To też jest niezwykle ważne. Jeżeli to jest z szacunkiem, z miłością, to łatwiej za tym podążać. Drugi bardzo ważny element to jest zaakceptowanie rodzicielstwa. Brak zaakceptowania rodzicielstwa prowadzi do przemocy prenatalnej i wyraża się tylko, nie tylko w określeniach, które się stosuje w czasie ciąży, ale w całej postawie, którą możemy nazwać podstawą odrzucenia. Podczas audiencji w styczniu zeszłego roku papież Franciszek wypowiedział takie słowa. Odrzucenie ojcostwa i macierzyństwa umniejsza nas, odbiera nam człowieczeństwo i w ten sposób cywilizacja się starzeje i odczłowiecza, bo zatraca się bogactwo ojcostwa i macierzyństwa. On tutaj nawiązał do takiej postawy niechęci posiadania dzieci. Ale zauważmy, że taka postawa wyraża się w stosunku do dziecka już poczętego. Bardzo często odrzucenie w okresie prenatalnym przekłada się na konkretne czyny, które są czynami przemocowymi. Wśród takich czynów możemy wyróżnić aborcję, Może być także pewne odrzucenie, które jest pochopnym oddaniem do adopcji. Tutaj się kłaniam w stronę pani profesor Olearczyk, która napisała doskonałą książkę Sieroctwo i osamotnienie, z której też korzystałem, przygotowując mój doktorat. I to, drodzy Państwo, jest tam niezwykle ważne, żeby od samego początku to dziecko było zaakceptowane, bo czasem może się zdarzyć tak, że dziecko zbyt pochopnie zostanie oddane do adopcji i to spowoduje, że rodzice będą nieszczęśliwi, a dziecko będzie przeżywało dramat odrzucenia. Oczywiście w takich skrajnych przypadkach wchodzimy tutaj na tą płaszczyznę dzieciobójstwa i innych rzeczy takich, które dzieją się, gdzie dzieci zostawiane są w różnych miejscach, takich, które są po prostu miejscami, które nie są dla nich przeznaczone. Stąd, drodzy Państwo, potrzeba wsparcia w tym obszarze. Ja zauważam to wsparcie w takich dwóch obszarach. Myślę, że duszpasterstwo rodzin tutaj ma wiele do powiedzenia, a także ta posługa katechetyczna. Bo jeżeli dzisiaj mówimy, że wiek zachodzenia w ciąży się jakoś tak coraz bardziej maleje czy zmniejsza, to w tym momencie chyba trzeba od samego początku i mówić już w tych klasach szkoły średniej o takich rzeczach i bardzo to podkreślać. Kolejny bardzo ważny element. Mam świadomość, że zostały mi cztery minuty, pani profesor. Tak? To jest coś, co chciałbym tutaj Państwu jakoś tam podpowiedzieć, co też w literaturze wyczytałem, ale myślę, że to też jest powiązane z tym, co ksiądz profesor Pryba w jednym ze swoich artykułów w dwa tysiące piętnastym roku zawarł, pisząc o trzecim wieku, czyli o starości pięknie. Natomiast ja bym chciał dzisiaj Państwu podpowiedzieć pewną teorię, która w, według specjalistów może też być wsparciem w okresie prenatalnym dziecka. To jest teoria gerotranscendencji. To jest teoria Larsa Tornstama, to jest taki profesor z Uppsali, w Kopenhadze, socjolog. I jest to psychospołeczna teoria starzenia, która nam dostarcza pewnych nowych pojęć do zrozumienia tego procesu. Bardzo ciekawe, ciekawa rzecz, warto by na nią zwrócić uwagę, mimo tego, że jest bardzo krytykowana. O, ci, którzy stają gdzieś tam w ogniu krytyki tej teorii, mówią, że ona pochodzi gdzieś tam z dalekowschodnich różnych myśli, innych rzeczy, które są tam wprowadzone, wiążące się nawet z tym, że używa ono, że ten socjolog używa takiego pojęcia holistyczne, co nie do końca jest jakoś tam akceptowane przez niektóre środowiska, bardziej się podkreśla tą integralność. Niemniej ja uważam, że warto by nad nią się zastanowić, bo ona nam dostarcza takich bardzo ważnych trzech wskazówek. Mówi, że osoby starsze Osoby starsze przeżywają ten okres starości w takim większym zwróceniu na trzy wymiary swojego istnienia. Duchowość, osobowość i wymiar społeczny. I stwierdza, że osoby starsze, nieważne czy są wierzące, czy są mniej wierzące, czy w ogóle niewierzące, są bardziej otwarte na duchowość. Dwa, ich osobowość zaznacza pewien taki wymiar, który sprawia, że stają się bardziej życzliwi, wyzwalają się z egoizmu, dają poczucie bezpieczeństwa, nie potrzebują o nic walczyć, czegoś udowadniać. I wreszcie te y, cechy społeczne sprawiają, że te osoby starsze kierują się w stronę relacji, w stronę budowania więzi międzypokoleniowych. I drodzy Państwo, wy już doskonale czujecie, że to jest dla nas niezwykle ważne, także dla teologii. Bo jeżeli papież Franciszek mówi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, że o dziadków trzeba dbać jak o skarb ludzkości, to on wie, co mówi. Bo zauważa, że wsparcie dziadków, babci, dziadka w tym okresie prenatalnym jest niezwykle ważne, bo ono już pokazuje ten niezwykły wymiar życia, który sprawia, że ta kobieta, wnuczka, córka, ona jest otoczona miłością, tym wszystkim, co jest tak bardzo ważne po to, żeby dziecko urodziło się szczęśliwe. Czwarty, czwarta z tych wskazówek, którą gdzieś tam sobie zauważyłem i podkreśliłem, ona jest bardzo mocno tożsama z tym, co powiedziała pani doktor Bożena Bassa, to jest profilaktyka. Ja myślę, że tutaj nie będę jakoś zagłębiał się w szczegóły, niemniej pragnę zwrócić uwagę na bardzo ciekawy, ciekawe badania, które były przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych. Polki je przeprowadzały, one są zawarte w takim artykule Prenatal Exposure to Substance of Abuse i badały te kobiety, które trafiały do szpitali w okresie ciąży i co się okazało, dziesięć procent kobiet było w jakiś sposób naznaczonych nadużywaniem substancji, tych różnych psychoaktywnych, takich jak alkohol, takich jak narkotyki, te inne substancje, które bardzo mocno zagrażają dziecku, ale także kobiecie samej, bo proszę pamiętać, że przemoc wobec matki to jest także przemoc wobec dziecka. W związku z tym konieczna jest, jak pani doktor wspominała, pedagogika prenatalna. To jest coś niezwykle ważnego, to doskonała książka pani profesor Doroty Kornas-Bieli. I drodzy Państwo, to co wydaje się też takie istotne, to jest edukacja przedporodowa w takiej formie, jak ona może być w Polsce przeprowadzana. I tutaj ważne, żeby te kwestie gdzieś tam w tych obszarach zaznaczać. Drodzy Państwo, zostało mi kilkanaście sekund. Pozwólcie, że jedno zdanie na koniec. Dante Alighieri napisał, że trzy rzeczy zostały z raju. Gwiazdy, kwiaty i oczy dziecka. Ja bym sobie życzył, żebyśmy tak postępowali, wspierali rodziny, żeby te oczy były zawsze szczęśliwe. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Mam nadzieję, że zmieściłem się w czasie, tak pani?
Dokładnie, bardzo dokładnie, także bardzo, bardzo dziękuję te, za tę precyzyjność, jeśli chodzi o czas.
A o cudzie to dopowiem ewentualnie. Dziękuję.
Ja tylko, zanim pozwolę wypowiedzieć się pani doktor Aleksandrze Kłos-Skrzypczak, powiem, że wracając do tego języka, można by od razu wspomnieć, zobaczcie, jak było piękne określenie w języku polskim kobieta w stanie błogosławionym, które nam gdzieś zanika, ale też jest sporo takich określeń, o które warto zadbać. Katecheza przedmałżeńska, nie kurs przedmałżeński. Bardzo was proszę.